Jojo. Hello, jojo.
Jojo, jo, jojo, jobany w rot.
I jojo. Nie lubi mnie chyba kolega.
Chłop poszedł spać.
<laughs> Pioszek. Siemaneczko, ja jestem MaweR, witam was na moim kanale. Zagramy mecz turniejowy na Mirage'u. Jest ze mną Mr. Cortex. Siemaneczko.
Siemaneczko.
Możecie obejrzeć film u niego na kanale, do czego serdecznie zapraszam, link w opisie. No i jeżeli wam się seria spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania. Hello. Hello team.
Hello, hello.
Ruski jest?
Ruski jest!
Nie ma, nie odzywają się. Dobrze, kurwa.
Wow, mamy to!
O. Pierdol, to idziemy na B normalnie, chodź.
Już idziemy, kurde, spokojnie.
<laughs> Dlaczego ja mam bombę i muszę iść pierwszy, kurwa?
Bo masz bombę i musisz iść pierwszy.
Znowu. Kitchen.
O, ładne banie poszły! Easy win. Pięknie.
Good job.
Good job.
Darmowe $1000, kurwa, zajebiście. 1500!
Zeskoczył under. Nice. Coś, jakieś info?
Aha, jeden w apsach.
Pięknie. Zrobione. Ty, teraz mi lepiej idzie, no. No i sik.
Dobrze, że kałachę nie kupiłem, kurwa, tylko digla.
Dobrze, że ja kałachę kupiłem, a nie digla. <laughs>
Nie, bo w sensie jakbym się wyjebał z kałachem, to mi by było bardziej szkoda.
A, mi to wszystko jedno. Na mida idzie.
Short jest?
Jest, jest.
2A side. One city maybe.
One car. One car B.
Z A do mnie strzelają.
Green, help you.
No nie, no ja pierdolę.
To gościu odwalił w tym momencie.
Co tam się dzieje, kurwa, na tym B, człowieku? Ja muszę celownik zmienić, kurwa. Żadnego nie ma. Nie mam celownika teraz, kurwa.
Gra hardcore.
To kurwa dobry celownik.
Gra hardcore, bez celownika.
A. Szukam, kurwa, człowieku, celownika z bombą w ręku. Gdzie on, kurwa?
Normalnie Pago mnie naprawdę uczył chyba rzucać granaty.
Na tikecie, kurwa, siedzi.
Window. <laughs> Dżungla jest jeden chyba. One jungle. Ciekawa gierka.
Ej, teraz ja gówno gram w tym meczu.
Poprawisz się.
Cóż za movement.
Movement kobry.
Dobrze zaplantowane, także w razie czego go zdejmą. O, z moim kałachem, kurwa, szedł.
Pięknie.
Lamus. Biedak pierdolony cetek jebany.
Czy ty musisz tak wyzywać wszystkich?
Tak. Szczególnie przeciwną drużynę.
Bądź miły, oni też mają serducho.
Nie.
Może jakiś widz z nami gra. Jest mu smutno później.
A, ruski.
<laughs> A może?
Ruski widz, kurwa.
A może lubi? Jak dobrze gadam, zostawcie łapkę w górę.
Jeszcze mi hardhopa mi pod dupę wjebali.
Window.
Jest kuchnia.
Short, kurwa, jest.
Nadal jest short.
Apsy. Apsy masz.
Ups, last.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Ty dziadu.
W apsach ostatni.
Dobra, na czas zagram. Jest. Jojo. Hello, jojo.
Jojo, jo, jojo, jobany w rot.
I... Jojo! Nie lubi mnie chyba kolega.
Chłop poszedł spać.
<laughs> Czego ja mam znowu kolejny raz pakę? <clears throat> Nie wiem.
O Jezu, się przestraszyłem.
Stairs. Stairs one.
Super. Jest.
Jungle. City jungle. Jungle dead.
City.
Short maybe.
Yeah. Jungle. Wow. Ładnie, ładnie. Zagrane ładnie, mi się podoba. Ale dostał na ryj flesza.
Ej, ale do jaja. Przynajmniej wygrywamy, do jaja.
O, właśnie, nie zauważyłem.
Ja też. <laughs>
Ty, może oni subskrypcję dali teraz.
A, ty, bez kitu, no. Taki booster jest.
Dlatego. Dzięki, mordy.
Stairs, stairs, stairs.
Tak.
Do Cortexa wbijaj ta. Na spokojnie. Mr. Cortex.
O kurwa. Ale mi flesza dali człowieniem.
B ups, one B ups.
O kurwa. No nie rzucać mnie!
Kitchen one.
Short.
O, Kostek chciał. Jojo! Jojo, coś ty no odwalił teraz. Nie udało się. Było mówić. Czyżby Jojo wygra? Tą rundę?
A ja wiem, czemu ja tyle przeklinam, ty. Idę sobie elektryka podłączyć.
A.
Mordę zajmę paleniem i nie będę przeklinał, proste.
Widzicie. To jest patent. Dobrze.
Chłopy coś się poddają, GG piszą.
No co oni mogą zrobić?
And con.
To czy słyszałeś, gościu? Jojo, lecisz, jojo. Grenade, jojo!
Czemu on tam mołotowa nie rzucił do tych apsów?
Bo powiedziałem grenade.
On sam nie pamięta, jakie nejdy ma.
Green, give me drop.
Ja sobie AWP pogram.
Green drop.
Thanks, thanks.
Problem.
Thanks.
Zobaczymy, jak mi z AWP mi idzie. Dawno nie grałem. <laughs> Kurwa.
<laughs> Dobrze ci poszło.
Dobrze mi poszło.
To chuj, jednak nie idę na tego mida.
<laughs> No w oknie siedzi.
Gdzieś tu kurwiszon na blisko jest. O!
Tu no.
A ty kurwa.
Grenade'a masz.
No i patrz, teraz mi pikuje. O.
<laughs> Jednak nie. Ale dostał z Pokebola.
No teraz może mieć ciężko.
Był zdziwiony.
Too short, too short.
Jest. Idź mu pomóż na tym, a
Idę, idę.
tu sobie nie poradzi.
Jak on kurwa strzelał, ty?
Sorry guys, sorry.
Full auto.
Co on odpierdolił? What the fuck was that, bro?
Nie no, ja jeszcze raz próbuję z AWP, nie?
On kurwa 2 sekundy w nie... Ja nie, nie.
Jak on nie wyprowadzał w ogóle strzałów w niego. Chyba dwie kulki wleciało.
On go obrysował, kurwa, on w niego nie strzelał.
Dobra, teraz bania wlatuje. Pyk.
Ja pierdolę, co to było?
O kurwa. Oczył. Short one.
No zabiłem shorta już.
Mid. Ciekawe, co zrobi.
Z shorta mu przyjdzie. O.
Jest. Bania! Bania! Bania!
Bania u cygana.
Thank you, thank you.
Jak zraszował? Mid jest.
Short.
City.
City, city, city.
No szczeloj go, szczeloj!
Sandwich.
Kurwa. One sandwich, one jungle.
A! Żeś wdupcył.
I dopiero mówi sandwich.
<laughs> Może był głodny. <laughs> Se pomyślał tak głośno. <laughs> Sandwich.
Ale jakby mi powiedział, kurwa, że jeszcze dżungla jest, to by było o wiele lepiej.
Druga połowa. Okej. Nie kupuję. Ekogram.
I go B.
I.
I go B.
I go B. No, I go B.
I think.
Dlaczego my jesteśmy we trzech tutaj?
You think?
I think.
Oh shit.
I.
Apsy.
One ups, two ups.
Under one.
Two window, two window. Check, check back, check back.
Jeden został i cofają, cofają.
To nieźle cofnęli, kurwa.
Już słyszałem, jak cofali.
<laughs> No to kurwa na side jeszcze.
No i cofnęło dwóch. Z paką.
Ale skąd?
Z B. Apsów.
Jak oni szli na B.
Nie, byli we trójkę, jeden wyszedł, a dwóch się cofnęło. Nie, ja idę. Inną drogą. Idzie. Kurwa, dwóch idzie.
To gówno nie strzela, kurwa, prosto.
Bez komentarza. Comeback robią. Do ciula.
Ej, dobra, właśnie.
Nie ma takiej opcji. To na spokojnie, bez raszu, nie? Trzeba się skupić teraz. Piotr. Piotr! Czy ktoś zna Piotra? Pan Piotr.
Nie.
Ktoś napisał. Piotr.
Kurwa, dlaczego on nie rozjebał? <laughs>
Nacisnęło mi się w smoka. Jest mid, one mid.
Teraz jest czas na danie łapki w górę, kochani. Dobra. Maciek robi swoje. Maciek robi swoje. Idziemy. Tu będzie AWP. Grana. Kurde! Jak? Mid, one mid.
One short.
Ten z Negevem idzie. Jeszcze się przypatruj na niego z tym Negevem do ciula.
Co on kurwa odjebał?
Stanął, popatrzył się, nawet nie szczelił.
On musiał się zastanowić, czy to aby na pewno jest przeciwnik. A ten też myśli. Czy jak będzie tu stał, to przeżyje eksplozję, kurwa, czy nie?
Sejfuje. Sejfuje. Patrz, ugra, ugra to. Że ugra. Tu dupas. <laughs> Nice save, bro.
<laughs> Dead. Ja pierdolę.
Maciek. Nie negatywnie.
B ups.
Co ty nie powiesz?
Oh, B ups, maybe full.
Co ty kurde gościu?
One under, two under.
Dwóch jest. No nieźle, wszyscy na B pójdźmy. Nie ma takiej opcji, gościu. No jest pod oknem.
Yellow check, check B blend.
Check what?
B blend.
Jojo! Jojo, what are you doing?
Aha.
9-8, było kurwa 7 jajo.
Nie chcę się tego komentować już nawet.
Aż się zdenerwowałem teraz. Jestem zdenerwowany, jak widać. Jak widzicie, to ja jestem zły. No.
Under.
Jestem na A. Jakieś większe informacje?
No w B kurwa wchodzą.
Na B już są.
Last B, last B.
Dobra, ja mam 4 HP.
Kurwa.
Jest, jest. Nice, go.
Yellow, yellow, fast. Oh, okay, nice.
Fast.
A chuj.
Nie musisz już iść. Daliśmy radę. Nie jest łatwo, wam powiem. Nie jest łatwo. Jest trochę ciężej.
No po terror szło lepiej.
No. Terror lepiej szło. Ja bardziej wolę po stronie Terror grać.
A ja właśnie wolę CT. Kurwa, under. W konekcie jest AWP, uważaj teraz. Znaczy był pod oknem.
Słyszałem. Bity. Cisza przed burzą.
Bot. Co on odjebał, kurwa? MP5 AWP poskładała, kurwa, nie?
Ja myślałem, że przeszedł. Ale to zdupczyłem, kurde. Przepraszam.
Jebać.
No. Time, time, time. Nice.
Ja nawet drewna w oknie nie umiem rozjebać.
A wiecie, że można gotować w CS-ie na tej mapie? Możecie zobaczyć mój następny filmik, jak się pojawi na samym końcu. Polecam. MaweR poleca, szef kuchni.
Probably.
Ratatatatata.
There's one under.
Ratatatatata. Jeszcze jeden jest. Robimy ratatatatata. Skurra! Po, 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 po. Kibidi papa.
IBD K K. Eda pum pum kur pum.
No.
Skra. Chuj, zaraz ci prawa autorskie wpierdoli człowieku.
<laughs> To się wytnie.
Będziesz miał po filmiku.
To się wytnie. <laughs> No.
The things go skrra. Co to za smok w ogóle z dupy poleciał, ty?
Jojo.
Co ty, jojo ugrywa?
Zrobiłem skrrr papa. Jest minutka. Dobra, wygrywamy to. Wygrywamy to, kochani. Kochani.
No teraz to już na pewno nie przegramy, co najmniej.
Lecimy po wygraną.
Smoki na, smoki na.
O, już widzę.
Czy przeszli kurwa przez Mołotowa, rampa.
Dobra, nie sikaj, maleńki. Poczekaj, zrobimy taktyczne wejście do tyłu. Okej, nieważne.
Człowieku, jak ja sam na A poszedłem, <laughs> taką nawałnicę musiałem kurwa przetrwać, że to chuj. Nikt kurwa u nich nie zginął.
Nie widzieliście tego. Nie widzieliście.
W ogóle tej całej rundy, tą całą rundę wypierdol.
Dokładnie, to jej nie będzie.
<laughs>
Nie zobaczycie jej. Nawet się nie pytajcie, dlaczego tej rundy nie było. Nie było co oglądać.
Wystarczy im do świadomości, że teraz mamy eko, kurwa, <laughs> jest 12-9. To im wystarczy.
Mid. Flesze, mid. A na B ktoś poszedł? Nie, po co?
Nie.
Check B.
Teraz się obudził, check B.
Palace.
Jak 3B, jak kurde nie ma nikogo.
A na A paka jest.
Bomb palace, bomb palace.
No to niech idzie na te... Kurwa! Short, I guess.
Dobrze, tu jest. Leder. One leder.
Moją M-ką kurwa gra jeszcze pedał jebany.
Dzięki. Dzięki.
Still mid, AWP.
Nie wiem gdzie. Nam idzie. Nie umiem trafić w ogóle w łeb, tej.
Jungle, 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 jungle. AWP.
Thanks for game, GG Green, you best player.
Thanks.
You think so?
Green, a ja jestem orange.
Tak, kurwa, zielony człowieku.
<laughs>
34 fragi napierdolił.
Dobra, dzięki mordeczki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie coś fajnego. I dzięki za oglądanie. Ja się żegnam. Pa. Mordeczko, zostaw suba.